Ocean zabrał im wszystko – statek, zapasy, przyszłość. Zostawił im jednak to, co najważniejsze – wrak. Ich zadaniem było przekształcenie cmentarzyska swojego statku w kołyskę dla nowego. W ciągu kilku miesięcy ci ludzie mieli wypłynąć w morze na jednostce, która nie istniała na żadnym planie konstrukcyjnym świata. To nie jest fikcja. W 1741 roku załoga brytyjskiego okrętu Jan Wager, który rozbił się u wybrzeży Patagonii, dokonała właśnie tego. Zbudowali z wraku 30-stopowy słup i przepłynęli nim 3000 mil ku ocaleniu. Ich sytuacja przypominała położenie astronauty po drugiej stronie Księżyca przed erą Apollo. Nikt nie wie, gdzie jesteś i nikt nie przybędzie z pomocą. Stąd pochodzi słowo maronowanie. Akt celowego porzucenia człowieka na bezludnej wyspie. Było to uważane za wyrok śmierci, nie tylko z powodu głodu, ale także szaleństwa wywołanego całkowitą izolacją. Aby przetrwać, musieli rozwiązać trzy zagadki. Jak łączyć deski bez gwoździ, jak uszczelnić statek bez smoły i jak uszyć żagiel ze skrawków, który wytrzyma sztorm. Zwykły piracki słup miał ponad 10 tysięcy żelaznych gwoździ i śrub. Stracili nie tylko mocowania, stracili cały układ krwionośny swojego statku. Jednak doświadczony cieśla okrętowy, którego we flocie nazywano Chipsem, patrzył na te szczątki inaczej. Widział nie śmieci, lecz rozłożony zestaw konstrukcyjny. Patrzył na ten chaos jak rzeźnik na tuszę byka. Nie widział tragedii, widział steki, żebra i polędwice. W myślach już posortował ten drewniany kadłub na stępkę, wręgi i deski poszycia. Co więcej, to nie było zwykłe drewno. To najcenniejszy dąb na szkielet i sosna na maszty sezonowane przez lata. Drewno, które kosztowało fortunę, teraz zostało im dostarczone na wyspę za darmo. Pierwszym krokiem była inwentaryzacja rozpaczy. Załoga metodycznie przeczesywała linię brzegową, zbierając absolutnie wszystko. Działali jak wiewiórki szykujące się na nuklearną zimę. Każdy znaleziony fragment, każdy zardzewiały gwóźdź to nie był śmieć, lecz los na loterii o przetrwanie. Proces ten dotyczył również zmarłych. Klamry od pasów, cynowe guziki, noże, a nawet mocna tkanina z oficerskich mundurów. Wszystko znajdowało zastosowanie. W ich świecie nie było miejsca na sentymenty, tylko na zimną kalkulację. Najbardziej niepozornym skarbem mógł okazać się balast statku. Jeśli były to sztaby żeliwa, oznaczało to tonę metalu, który można było przekuć na cokolwiek. Najbrudniejsza praca, zeskrobywanie starej smoły i szczeliwa ze szwów. Każdy funt tej lepkiej masy był na wagę złota.
Postaw się na ich miejscu. Masz do wyboru worek zawilgoconych sucharów, ciężką armatę lub skrzynię z mapami nawigacyjnymi. Instynkt krzyczy jedzenie. Logika szepcze mapy. Pirat w milczeniu weźmie armatę. Jedzenie skończy się za tydzień. Mapy są bezużyteczne bez statku, a armata to 800 funtów czystego żelaza, to setki gwoździ, końcówek do wierteł i ostrzy toporów. Pirat nie myśli o tym, jak przetrwać do jutra. Myśli, jak to jutro zbudować. Gdy katalog zasobów został sporządzony, stało się jasne, co jest głównym problemem. Katastrofalny brak elementów złącznych. Wyobraź sobie, że masz wszystkie części do złożenia modelu statku kosmicznego, ale ani kropli kleju. Masz formę, ale nie masz treści. Żelazo było tak cenne, że po bitwach morskich wraki wrogich okrętów palono u wybrzeży, aby przesiać popiół i zebrać stopione gwoździe. Oni nie mieli nawet tego. Mieli plan, mieli materiał, ale nie mieli tego, co spaja świat. Gwoździ. Ich odpowiedź na ten problem była genialna w swojej prostocie. Nie próbowali wskrzesić swojego starego statku. To byłoby inżynieryjne samobójstwo. Ich cel był inny – zbudować nie Porsche z części rozbitego Forda, lecz traktor. Brzydki, powolny, ale zdolny wywieźć ich z tego przeklętego pola. Budowali słup lub barkas z płaskim dnem dla stateczności i jednym masztem dla prostoty obsługi. Piękno i prędkość poświęcono na ołtarzu przetrwania. Historia znała takie precedensy. Kapitan Bligh po buncie na Bounty został wysadzony na 23-stopowy barkas. On i jego ludzie udoskonalili tę łódź na otwartym morzu i przepłynęli nią 6700 kilometrów. Mała i prosta jednostka w odpowiednich rękach czyni cuda. Budowa nie zaczynała się od planu, lecz od archeologii. Największy ocalały fragment, czy to kawałek stępki, czy część burty, stawał się kręgosłupem nowej istoty. Nie budowali od zera, lecz rozbudowywali statek wokół tego starego szkieletu. To jak praca paleontologa, który na podstawie jednej kości odtwarza całego dinozaura. Ocalały fragment był ich kością, wokół której budowali żebra, wręg i skórę poszycia. Czasem mieli podwójne szczęście. Znajdowali na wyspie szczątki innego, starszego wraku. Wtedy krzyżowali dwa statki w jeden. Powstawał prawdziwy morski potwór Frankensteina, złożony ze zmarłych z różnych epok. Symetrię osiągano bez miarek i poziomic. Jako najdokładniejsze narzędzie wykorzystywali fizykę otaczającego świata. Sznur z równomiernie zawiązanymi węzłami stawał się taśmą mierniczą. Cień rzucany przez wbity w piasek drąg zamieniał się w gigantyczny cyrkiel, pozwalając rysować na ziemi idealne łuki kadłuba. Do tworzenia płynnych krzywizn używali cienkiej, elastycznej listwy, wzornika. Mocując ją w kilku punktach, uzyskiwali hydrodynamicznie poprawną krzywą. Ta metoda jest starsza niż Cesarstwo Rzymskie i wciąż działała.
Profesjonalny szkutnik z XVIII wieku nazwałby to herezją. Zobaczyłby krzywe wręgi, deski różnej grubości, asymetrię i przewidziałby zatonięcie w ciągu godziny. Ale pirat cieśla myślał inaczej. Jego pytanie brzmiało nie, jak zrobić to poprawnie, lecz co wytrzyma. To różnica między chirurgiem polowym, który operuje scyzorykiem, a szefem kuchni, który przestrzega przepisu co do miligrama. Celem jednego jest, by pacjent przeżył, celem drugiego – perfekcja. To podejście ma naukową nazwę bricolage. Sztuka tworzenia czegoś funkcjonalnego z dostępnych pod ręką materiałów. Ci ludzie nie byli tylko ocalałymi, byli geniuszami brikolażu. Ale geniusz potrzebuje narzędzi, a oni nie mieli nic. To dokładnie jak w grze komputerowej. Zanim zbudujesz dom, gołymi rękami łamiesz drzewo, by zrobić z niego drewniany kilof, którym wydobędziesz kamień. Dosłownie rozwijali swoje drzewo technologiczne od zera. Zaostrzona muszla stawała się skrobakiem. Ostry odłamek kamienia toporkiem. Wypalali rowki i otwory w belkach za pomocą rozżarzonych w ogniu prętów. Bale rozłupywali nie toporem, lecz drewnianymi klinami, które metodycznie wbijali w drewno. Kluczowym narzędziem była wiertarka. Wykonano ją według prehistorycznej technologii wiertarki łukowej. Cięciwa łuku owinięta wokół pręta z gwoździem na końcu zamieniała ruch ręki w obrót. To piekielnie wolne, ale działało. Gdy podstawowy zestaw narzędzi był gotowy, przystąpili do najważniejszego – budowy kuźni. Nie rozpalali zwykłego ogniska, budowali ręczny mini-wulkan. W ziemi kopano dół, który wykładano kamieniami i oblepiano gliną. Z zszytych kawałków płótna żaglowego robiono prymitywne miechy do dostarczania powietrza. Paliwem był węgiel drzewny, który sami wypalali w dołach, odcinając dostęp tlenu. Taka prymitywna dymarka mogła osiągnąć temperaturę 1200 stopni Celsjusza. Wystarczyło to, by rozgrzać żelazo do białości i spawać je przez kucie. Przejęli kontrolę nad jedną z najpotężniejszych sił natury, używając tylko błota, kamieni i powietrza. Przekształcali zardzewiałe śmieci w narzędzia cywilizacji, nowe gwoździe, klamry, ostrza. Mimo wszystko metalu katastrofalnie brakowało. Rozwiązanie nadeszło z głębi wieków. Gdy brakuje żelaznych gwoździ, zastępuje się je drewnianymi. Nazywa się je kołkami lub tyblami. Technologia jest prosta. W deskach wypala się lub wierci otwór. Młotkiem wbija się w niego suchy kołek z twardego drewna. W wodzie wchłania on wilgoć, pęcznieje i zamyka połączenie na stałe. To nie jest prowizoryczny zamiennik. Legendarna amerykańska fregata USS Constitution, zwana Old Ironsides, była łączona właśnie takimi kołkami. Drewniany kołek to biologiczna śruba. W przeciwieństwie do żelaza, które rdzewieje i słabnie, z czasem tworzy on połączenie, które staje się tylko mocniejsze. Statek dosłownie zrastał się w jedną całość.
To nie jest fikcja. To wiedza, która wydaje się bezużyteczna w erze kalkulatorów, dopóki impuls elektromagnetyczny nie wyłączy całej elektroniki. Piraci nie wynaleźli tej technologii, po prostu przypomnieli sobie metodę dziadków. I tu ironia. Słowo wiking w staronordyckim oznaczało pirata lub morskiego najeźdźcę. Używając drewnianych kołków, piraci Złotego Wieku nieświadomie sięgali po tę samą technologię, która pozwoliła ich ideowym przodkom, wikingom, budować drakary i terroryzować Europę 800 lat wcześniej. Montaż zaczynał się od kręgosłupa. Następce, jak żebra na szkielecie, ustawiano wręgi. Następnie na ten szkielet kładziono poszycie. Na tym etapie statek przypominał szkielet wieloryba wyrzuconego na brzeg. Był przezroczysty. Między deskami ziały szpary na grubość palca. To nie błąd, to zaplanowany etap, jak u chirurga, który zostawia jamę do późniejszego wypełnienia. Deski poszycia wyginano nie w komorach parowych, których nie mieli. Albo moczono je tygodniami w przybrzeżnej wodzie, a potem wyginano dźwigniami, albo zwęglano jedną stronę nad ogniem. Pod wpływem ciepła drewno samo wyginało się w odpowiednią stronę. Następnie nadchodził najbrudniejszy i najważniejszy etap – kalfatrowanie. Rozplecione włókna starych lin, pakuły, metodycznie wbijano w szpary specjalnymi dłutami. To była operacja chirurgiczna na skórze statku. Zszywali jego rany pakułami jak gazą, a następnie zalewali wszystko smołą, tworząc hermetyczną bliznę. Smołę wytapiano z sosen, jeśli rosły na wyspie, lub godzinami zeskrobywano ze starych szczątków. Jeśli sosen nie było, robili grunt. To obrzydliwa, ale działająca mieszanina tłuszczu zwierzęcego, popiołu i wapna, które uzyskiwano, paląc muszle. To była hydroizolacja rozpaczy. Silnik dla tego potwora zszywano z dziesiątek małych skrawków. Ten żagiel był jak pikowana kołdra uszyta przez twoją prababcię. Każdy kawałek miał swoją historię. To fragment oficerskiej koszuli, to kawałek hamaka, a to ocalały róg starego marsla. Igły robiono z ości ryb lub zaostrzonych gwoździ. Nici przędziono z rozplecionych lin. Nie tylko zszywali kawałki. Wzmacniali rogi i krawędzie żagla, tak zwane banty, kilkoma warstwami tkaniny, a nawet skóry, ponieważ właśnie tam żagiel był poddawany największym obciążeniom. Nawet w tym chaosie była swoja nauka. Statek był gotowy. Był asymetryczny. Jedna burta mogła być nieco wyższa od drugiej. Maszt stał trochę krzywo. Jego kadłub pomalowano czarną mieszanką sadzy i tłuszczu dla ochrony przed wodą. Ten statek nie narodził się w stoczni. Wypełzł z grobu. Nie pachniał świeżą sosną i smołą. Pachniał dymem, bagnem i rozpaczą. Każde jego skrzypnięcie nie było jękiem umierającego drewna, lecz głosem ocalałego.
Takim statkom często nadawano wyzywające imiona. Nie morska bryza, lecz wybawienie lub nadzieja. Imię było ostatnim aktem buntu przeciwko losowi. Jednak ten akt buntu ważył kilka ton i stał na lądzie. Trzeba go było zwodować. Zbudowali pochylnie, specjalne tory z bali prowadzące prosto do oceanu. Tory te obficie nasmarowano tłuszczem zwierzęcym, następnie pod stępkę podłożono okrągłe bale rolki. To jak mrówki ciągnące żuka, który jest 100 razy większy od nich. Czysta koordynacja i użycie najprostszych maszyn. Każdy człowiek stał się tłokiem w ogromnym, żywym mechanizmie, napędzanym rumem i adrenaliną. Czekali na maksymalny przypływ, aby woda sama im pomogła. Moment wodowania to jak rozbrajanie bomby, którą właśnie sam złożyłeś ze śmieci. Znasz każdy jej słaby punkt, każdą szczelinę i modlisz się, żeby właśnie ona nie zawiodła. Na komendę cała załoga naparła na kadłub, rozległ się trzask drewna. Ale głównym zagrożeniem nie było rozpadnięcie się, lecz ogień. Gdyby statek zaczął zsuwać się zbyt szybko, tarcie mogło zapalić nasmarowane tłuszczem bale pochylni. Ich dzieło spłonęłoby w ciągu minut, nie dotknąwszy wody. I oto jest na wodzie. Euforia, która trwa dokładnie 10 sekund. Natychmiast z dziesiątek szczelin zaczyna lać się woda. Załoga gorączkowo wybiera ją wiadrami i zatyka przecieki od wewnątrz. To było do przewidzenia. Proces ten nazywa się pęcznieniem. Suche deski kadłuba musiały wchłonąć wodę i spęcznieć, tym samym uszczelniając drobne szpary. Pierwsza doba to zawsze wyścig. Czy deski zdążą spęcznieć szybciej niż statek zatonie? Przeżyli. Podnoszą swój połatany żagiel. Wiatr go wypełnia. Statek Frankenstein powoli, ale pewnie oddala się od przeklętej wyspy. To finał skazanych na Shawshank. Przeczołgali się przez 500 yardów gówna i wyszli czyści po drugiej stronie. Ale ich cel to nie dopłynąć do domu. Ich celem jest dopłynięcie do najbliższego szlaku handlowego. Ten statek to nie szalupa ratunkowa, to broń zbudowana w jednym celu – podpłynąć wystarczająco blisko, by przejąć prawdziwy, dobry statek. Ich dzieło było jedynie odskocznią do nowego życia pirata. Ta historia to nie tylko morska opowieść, to protokół przetrwania składający się z czterech żelaznych zasad. Po pierwsze, inwentaryzacja jest ważniejsza niż panika. Pierwszy krok to nie opłakiwanie strat, lecz trzeźwa ocena posiadanych zasobów. Po drugie, celem nie jest ideał, lecz wystarczająco dobrze. Stworzenie minimalnie opłacalnego produktu, który rozwiąże główne zadanie. Po trzecie, najpierw narzędzia, potem produkt. Głównym zasobem nie jest materiał, lecz zdolność do tworzenia z niego narzędzi pracy. I po czwarte, załoga jest ważniejsza od technologii. Wszystkie te sztuczki są bezużyteczne bez dyscypliny. Cały ten proces To idealny model oszczędnego startupu z Doliny Krzemowej. Mieli katastrofę, dokonali zwrotu, pivotu, wykorzystując wrak jako aktywa, stworzyli minimalnie opłacalny produkt, MVP, i wprowadzili go na wrogi rynek, ocean. Ta zdolność do samonaprawy dawała piratom kolosalną przewagę, zmieniała dla nich cały świat w ich osobisty warsztat. Podczas gdy okręty floty królewskiej musiały kuśtykać do portów takich jak Jamajka w celu naprawy, piraci mogli zrobić remont silnika na poboczu każdej pustynnej drogi, czy to w zatoce na Madagaskarze, czy na bezludnym atolu. A teraz najważniejsze pytanie. Co w tej historii odegrało decydującą rolę? Genialna wiedza inżynieryjna jednego lub dwóch cieśli, czy niezłomna, zbiorowa wola całej załogi do życia? Napiszcie w komentarzach tylko jedno słowo: inżynier czy załoga. Zobaczymy, kogo jest więcej. I pamiętajcie, statki pirackie były jednymi z najbardziej demokratycznych miejsc na planecie. Kapitanów wybierano w głosowaniu, łupy dzielono niemal porówno. Ich zbiorowa wola nie była tylko pięknymi słowami, była zapisana w ich statucie. To sprawia, że wybór jest jeszcze trudniejszy.